Siema, siema widzowie. Dzisiaj pokażę, dzisiaj będziemy robić lifehacki z nowej wersji Minecrafta. Jak sami widzicie, tutaj nowe stairsy, nowe tutaj jakieś trapdory, drzwi, tutaj jakieś nowe schodki, takie półbloki. No i dzisiaj będziemy testować jakieś lifehacki, więc zaczynajmy! Będziemy dzisiaj oglądać ten oto filmik i no z tego youtubera, jak to bo nazywa się Borszy. Borszy. I dzisiaj będzie, dobra, pierwszy jest dobra. Za cicho, za głośno. Dobra. Tak, tak. Zaczekaj, ja muszę tu zapamiętać. Tak, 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 okej. Dobra, tutaj tak, o, lampa. Kolejne takie dookoła. O. Skomplikowane. Tutaj tak, o. Dookoła tak. Wow! Jak się podchodzi, to jest zielone światło, zobacz! O kurde. Ej, dobre lampy. Dobra, no to, no to testujmy to. Bam, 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 bam. Odkryłem błąd, odkryłem błąd w Minecrafcie. Kropka. Dobra, mam te itemy. Teraz przetestujmy, czy to działa. Okej. Tak, tutaj było to, tutaj tak, tutaj dwa do góry. Tutaj był, to była lampa, tu tak. Teraz... Ej, jeszcze tego nie testowaliśmy. O, to działa! Jeszcze zróbmy takie dekoracje. Takie, o, żeby tego nie widziało. Żeby tego nie widziało. Sorry, villagerzu, muszę ci trochę zniszczyć tego domku. Sam se odbuduj. Nie będę ci pomagać, nosaczu. Dobra. To było tak. Nie wiem, czy to dobrze robię. I tutaj było to. Skomplikowanie to jest źle, ale przetestujmy. Mogę? Jest, mogę. Ej, fajne! A, a czy to działa na nocy? Pewnie te? Pewnie to działa. Zobaczcie, jest noc. Ja idę sobie w nocy. Lampa się zapala, później się gasi. Zawsze u mnie się tak y, psują lampy w, y, na podwórku w nocy. Testujmy kolejny lifehack! Okej, kolejny lifehack, czyli jest drugi. Czekaj, czekaj. To raz, dwa. I takie coś. E, dobra. Tutaj takie skomplikowane tutaj jest. Nosacz taki. <laughs> I dodamy to. I co będzie z tego? O, nie! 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 To nie jest... To nie jest logiczne, żeby to było prawdziwe. No to sprawdzimy. Dobra, mam te same itemy, co on miał. No to... Ale to będzie fajne. I na jakimś fajne, na fajnym miejscu, tak przy jeziorku. Tak, to będzie dobre. No to kładziemy to, później kładziemy skulk, dwa do góry, takie coś, później tak, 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 takie dwa kamki. Teraz tak, tak, tak. Teraz trzeba to obudować tym. I teraz nie patrzymy. O, bum. Dobra. Nie, nie wiem, kto patrzy, a kto nie. Dobra. Tak, tak, tak. O! I uwaga! Nie, ale to jest piękne! Widzicie to? To jest takie piękne! Zobaczcie na to! Jakie to jest piękne! Może zrobię taki awatar do mojego, do mojego kanału. No to czekamy, no to idziemy do kolejnego yy, build hacka. Dobra, kolejny life hack. Nie będę tego budować. O. Ale coś tutaj zbuduję, jak będzie to pasować. O, pokaż mi to! Nie, to jest za piękne. I tak to się leje tak fajnie, tak, tak to się leje jak realistyczna woda. Sprawdzimy, czy istnieje to. Yy, działa. Najpierw to sobie zbudujemy te miejsce tutaj. Tak fajnie. Sorry, villagerzy, że tutaj wam robię fajne rzeczy. Robię tutaj wasze fajne rzeczy, żeby, żeby wyglądała wasza wioska ładnie. Tutaj taka rura. Taka rura pęknina. Taka rura tutaj, o, to tak prowadzi aż do tego. O, i teraz szykujemy kolejne itemy, czyli nowe itemy. Okej, tutaj było jakoś, e, tak. Takie coś tu było, takie rozlane z tej rury. Tutaj tak, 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 e, tak, tak, tak i później tak. Wow! Ale to fajnie wygląda, z rury leci takie, taka maść. Tu, o, może tutaj jeszcze coś zróbmy, zobaczcie. Co wy na to? Co?
Co? A, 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 a kopalnia? Dobra, ja wam nie przeszkadzam. Ja was zamknę tutaj. I tutaj tak, o! Wow, to tak fajnie wygląda. E, też może przetestujcie ten, te lifehacki, bo naprawdę są kozackie. Wow! Lecimy z kolejnym. Jaki to jest lifehack? No czekaj, zrobiłem jeden, dwa, czwarty lifehack. Że ile to musi być? cztery na trzy. Okej, cztery na trzy. Pamiętajcie, takie inne półbloki i tutaj wypełnić takie. O, takie, takie, takie. I tutaj takie, takie. Jeszcze takie wajnesy. Tak? Ja. Czy to naprawdę działa? Zobaczcie. No co wy robicie? Wow! Naprawdę! Przekonajmy się, czy to działa. Zaczekaj, muszę coś tu zrobić. Pa, pa, pa. O kurde, tak, tak, tak. O, o, dobra. No to przekonajmy się, czy to działa. Takie itemy chyba potrzebujemy, ale dokładnie nie pamiętam. Mały ząb. Dobrze, atakujcie go! Atakujcie go! Dobra. Nic, nic. To jest idealny moment. To też przyrzeczę. I tam to by było. Tak naprawdę, no. Dobra, testujemy to! Taki czarny młyn jakby. Dobra, tutaj robimy takie o. Okej. A, takie dwa kamyki. Chyba tak. Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. O. Teraz stawiamy tutaj nie, o, mm, takie, takie, takie inne półpłytki. Półpłytki czy półbloki, nie wiem sam. Ale napiszcie w komentarzu. Tutaj kładziemy czarność. Tutaj kładziemy czarność, tutaj, tutaj skórki. O! E, co oni robią? Co się z nimi? A to jest redstone taki! A, dobra. Nieważne. Tutaj pnącza, takie o. Nie, jeszcze nie, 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 nie. Tutaj jeszcze takie małe kamyki. A jeszcze tutaj taki średni. I tutaj kładziemy jakieś winysy. Jakieś wajnesy tutaj sobie pokładziemy. O! To bardzo ładnie buduje.
O! Wow! Jeszcze to powiększyć! O kurde, ale to kozacko wygląda. Wow! Naprawdę? I to chyba będzie na koniec na dzisiaj. Drugą część nagram tak jutro, bo jutro będzie... Który dzień? Zaczekajcie. Który jutro będzie dzień? Czerwiec. Który będzie? Będzie... Będzie środa. A, w środę to... Niestety idę do szkoły. <laughs> Ała, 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 kurwa. Dobra, to był ostatni lifehack. Napiszcie w komentarzu, jaki wam się najbardziej podobał. Czy takie coś? To totalnie zepsułem. Taki Photoshop. Taki to... Tak się to nazywa. Taki Photoshop. Yy, takie, takie wylecienie z dziury. Takie, taki płyn wylecający z dziury. Czy, czy taki czarny młyn. I zobaczcie! Odsuwam się. Uwaga! Bum! Dobra, koniec filmiku. Naura! Naura! Jednak nie.